Spotkanie. Bardzo się cieszę, że jesteście Państwo tak licznie obecni, mimo pogody, która nas w tym roku nie rozpieszcza. Jest już nasz gość, pan profesor Stanisław Sławomir Nicieja. Bardzo dziękuję panu profesorowi, że też mimo różnych perturbacji i, i tej paskudnej pogody do nas dotarł z synem swoim tym razem, więc witamy serdecznie obydwu panów.
Do tego doszło. Ten podział się też odbija na kulturze, na lansowaniu pewnych autorów, że jednak po prostu albo się pominie, albo się go po prostu wbije w ziemię za jego twórczość, albo nie. Więc jakoś mnie to pomija, bo jest, idę środkiem. Idę środkiem i ostatnia ta książka, o której zaraz będę mówił, była reklamowana i zarówno w lewicowym przeglądzie, jak i w prawicowym Do Rzeczy. I podobne recenzje są. I w Londynie się ukazała w Pamiętniku Literackim. Idę środkiem, proszę Państwa. I to, co jest najważniejsze dla mnie, obiektywizm. I nie dbam, czy ktoś jest czarny, czerwony, żółty, obrzezany, czy w kapturze arabskim. Jeżeli coś dobrego zrobił, coś zostawił po sobie, to jest w mojej książce. Ja nie jestem prokuratorem, który się wyżywa, poucza, wymądrza, że pięć lat temu można było tak zrobić. Nie. Po prostu idę środkiem i, ta, i tego pilnuję i uważam jedno, że historyk nie może być prokuratorem, który oskarża i się wymądrza cały czas, zamknąć tego, ani adwokatem, który cynicznie broni, bo dostał pieniądze, to musi bronić. Historyk ma być sędzią. Czyli słucha prokuratora, który oskarża, słucha adwokata, który broni i ma ze sobą literaturę i, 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 i tych ławników i mówi, tu jest prawda. I jedno, co jest, zawsze nie ulegałem, nie interesuje, kto rządzi Polską. Ja nie jestem dworski pisarz, nie, nie będę patrzył, kto w chwili się przejął władzę i narzuca swój rytm. Mogę za to pozwolić, bo wy mnie bronicie jako czytelnicy. Nikt mi żadnej książki nie zdotował. Nie dostałem na żadną książkę żadnej dotacji. Żadnym kustoszem standardowym nie nazwano nigdy. Nie dostałem takich tytułów. To, że te, te książki ktoś kupuje, to dlatego mój wydawca może żyć i możemy funkcjonować. A każdy tom jest bardzo drogi, bo przy tej jakości książek, jak Państwo zobaczycie prezentowych, każdy tom w produkcji kosztuje osiemdziesiąt tysięcy. Ile trzeba sprzedać książek, żeby odzyskać przy tych wszystkich marżach i tak dalej. To jest, ale jedna jest zasada. Ja powiedziałem, że książki muszą być dobrze wydane. To są książki wszystko szyte, na najlepszej jakości papieru i z dobrymi skanami. Dlaczego to robię? Dlatego, że jak często dostaję zdjęcie od wnuka i ja go wyciągnę i, i nawet jakiś prawnuk wyrzuci, bo uzna, że to jest niepotrzebne, to to zdjęcie w moim książce za sto lat będzie do odbicia. Taki przykład, Stanisław Wasylewski napisał książkę Lwów, cuda Polski. I on tam zrobił przed wojną drugą osiemdziesiąt lat temu, porządne zdjęcia kamienic lwowskich, pomników. To już tych pomników nie ma, a można z książki Wasylewskiego odbić i dzięki temu żyje, jakby w archiwum. Dlatego tak pilnuję, żeby to, ten wydawca to wydawał, bo jak na przykład jak wydawałem książkę, ważną moją książkę o Orlętach Lwowskich w ważnym wydawnictwie polskim Iskry, dałem trzysta fotografii, które mi ludzie dali, rodziny Orląt. No wzięli mi sto, żeby zaoszczędzać. Czarno-białe, szorstki papier. Ja po pięciu latach biorę swoją książkę i na zdjęciu nie wiem, czy kobieta, czy mężczyzna. Po co mi coś takiego? Nie? Rozpływa się to wszystko. Natomiast w tej, w tej książce jest to po prostu wyskanowane. Czasem dostaję zdjęcie połamane. Dzisiaj jest taka możliwość wyskanowania, wyciągnięcia. Ta drukarnia opolska ma, że ona jest jak, jakby wyjęte świeżo z aparatu fotograficznego. I teraz a propos, nie było mnie tu właśnie dwa lata. W ten, ten czas powstały te prawie cztery książki. Za dwa tygodnie będzie książka Twierdze Kresowe Rzeczypospolitej. To będzie Kamieniec Podolski, Okopy Świętej Trójcy, Chocim, Jazłowiec, Trembowla. Największe polskie twierdze, które broniły przed islamem skutecznie w czasach Sobieskiego, Chodkiewicza i wcześniej. Ale nim powiem o każdym tomie i co w nim jest krótko, to chcę powiedzieć, że ten tom, który jest ostatni na rynku, ten szesnasty, gdzie ja wziąłem trzy wsie. Się okazuje, że, jest, że on dorównał temu o Wilnie, bo tak fenomenalnie ludzie z tych wsi wyszli, takie nazwiska, że to jest zadziwiające i takie fotografie dostałem. Ale wstęp do tej książki jest pod tytułem Kijem baseballowym w Kresowian. Bardzo ostry, publicystyczny tytuł. Tak ostrego wstępu nie napisałem do żadnej książki, chociaż w każdym tam jakieś asocjacje mam polityczne. Kijem baseballowym w, w Kresowian, który pierw wydrukowałem w Odrze, obawiałem się, że nie wezmą tego, bo to mainstream może zaatakować. To jest, to jest w jakimś sensie polemika z tym, co proponuje w swoich księgach Jakubowych i w wywiadach, szczególnie Olga Tokarczuk. Ten nurt, który poszedł w tej chwili, że Polacy to na Kresach niewolnictwo uprawiali. Po prostu, że to byśmy tam poszli i tych biednych Ukraińców, Białorusinów, Litwinów, tych Żydów, byśmy ich kolonizowali, że Polacy odgrywali taką rolę tam na Kresach przez pokolenia, jak Belgowie w Kongo, jak Francuzi w Algierii, jak Holendrzy w Indonezji, jak Portugalczycy i Hiszpanie w Ameryce Południowej, weszli, język narzucili, wszystko tam zrobili sobie. Czy nawet jak Anglosasi w Ameryce Północnej, że przyszli tych Indian, wykończyli, a niedobitki zamknęli w rezerwatach i wiemy, jak, się, jak to się wszystko skończyło. I ta teza, ona bardzo mocno zaczęła dominować Noblista, yy, znaczy recenzent Noblowskiej Nagrody Olgi Tokarczuk napisał recenzję wstrząsającą, strasznie antypolską. Ona przeszła bez echa, tam ktoś tam odezwał się, boją się, jakiejś polemiki większej nie ma, bo czasem brak im argumentów, żeby argumentować. Nawet jak minister kultury Gliński powiedział, że ta książka Księga Gwiazd jest nudna do czytania, więc ze strachu się wycofał. To jest książka nudna. Ja ją mordowałem przez, przez wiele wieczorów, bo muszę wiedzieć, bo ale nie pisał. Jest książka przejrzysta za, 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 za gruba, poza tym nie umie opowiadać często. Ma talent, to jest utalentowana kobieta, ma ciekawy dorobek, ale psychologizuje, wchodzi w mowę trawę często, a jak przychodzi opowiedzieć coś sprawnie, to nie jest żadnym Sienkiewiczem. A tu próba powiedzieć, że Sienkiewicza, to recenzja, że Sienkiewicza pokonała, inny obraz Polski pokonała. Nie ma szans, nawet przy takim pompowaniu, żeby tą książkę kupować, ona będzie. To jest ważny fakt w polskiej kulturze, nie wolno tego zaprzeczać. To jest kobieta utalentowana, ale już robienia geniusza, że tu w ogóle przewróci naszą literaturę i obróci historię w drugą stronę, nie. Ja to pokazuję tutaj. Pokazuję tą historię, że, że co myśmy tam robili. Co wniosła kultura polska w Kresy, jak je ucywilizowała, jakie zjawiska powstały, jakie świątynie, zamki, pałace, jak się zachowywali ludzie. Proszę Państwa, kijem baseballowym w ten pokazuję, ja to w uproszczeniu, ja tu precyzyjnie daję na przykładach, jak to wyglądało, żeby unieść polemikę, bo czekałem, kiedy mnie zaatakują koledzy z Wyborczej. Nie ruszyli mnie, czekam. Nawet mi to pomogło przy reklamie książki, ale przemilczano tą, tę, tą sytuację pokazania, że, że jak ja piszę Oldze Tokarczuk, jeżeli nie odróżnia minaretu od meczetu, proszę zobaczyć w księgach, ona pisze o minarecie, tak o meczecie. Więcej, na okładce jest informacja, że książka ma konsultanta historycznego, profesora. I co on nie zauważył? Kolejne wznowienie, albo jakieś tezę, która się stawia, że Potocki, kiedy przyszedł na judaizm, to go spalał na stosie. To napisał, nie wiem skąd wziął, kiedyś Kraszewski w tym swoim wielotomowym. Pasmir to obalił, że nie było przypadku, żeby arystokratę spalono na stosie. Można było spalić kobietę, bo czarownica, bo to wiecie, ale czegoś nie było. Ona idzie i tym, i tym nurtem i jest konsultant historyczny z tytułem profesorskim. Więc ja to odbijam tutaj i precyzyjnie pokazuję, jak to wygląda. Bo podczas spotkania autorskiego, tych spotkań mam bardzo dużo jeszcze po kraju, Pamiętam spotkanie autorskie moje w Wałbrzychu. Wałbrzych jest przeszczepem z Borysławia. Tu mówiłem na spotkaniu, że poszczególne miasta, te na Dolnym Śląsku, no po prostu Lwów siedzi we Wrocławiu, yy, Stanisławów w Opolu, yy, yy, Kołomyja w Kłodzku i tak dalej. Borysław siedzi głównie w Wałbrzychu. osiem tysięcy z Borysławia pojechało i osiadło. I byli tam w Borysławiu górnikami naftowymi, wydobywali ropę, byli wiertaczami i tak dalej, a tam w niemieckiej, po niemieckiej kopalni stali się górnikami. I tam na spotkaniu autorskim przyjechałem, to był mi to prezydent miasta Wałbrzycha, duża sala, pięćset osób, ja miałem film o Borysławiu, puszczałem, tu wszystko bałakiem ciągnęło, to wzruszali się, płakali. I po tym spotkaniu podeszła do mnie starsza pani i mówi, proszę pana, ja panu dziękuję za tę książkę o, o Truskawcu i o Drohobyczu, Borysławiu, o Trójmieście. Bo wie pan, my tutaj w tym, w tym Wałbrzychu to jesteśmy głównie z Borysławia, Drohobycza i tych, ale druga grupa, która po wojnie, po wysiedleniu Niemców osiadła, to byli reemigranci z Francji i Belgii. To jest ta emigracja gierkowska, że oni tam pracowali przed wojną, a później jak Polska powstała, no to oni wracali, Gierek, inni i tego dużo przyjechało. To mi ta grupa reemigrantów z Francji i Belgii, ona była taka wyniosła. My to Francja elegancja, Burgundia, Lotaryngia, a u was tam co tam na tym Borysławiu? Polskie drogi, dziadostwo, kurne chaty, w błocie się możesz utopić. Za czym wy tęsknicie? Co nam tu? Tu taki Borysław, a tu, a tu można yy, tęsknić w Wałbrzychu za Borysławiem, czy, czy, czy w Legnicy za, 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 za Buczaczem i tak dalej. Zawsze wyniosłość to była. A teraz jak pana książkę mam, w którym pan pokazuje Drohobycz, piękne kamienice, te bogaci nafciarze postawili takie kamienice mieszczańskie, że w Warszawie na, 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 Nowym Świe- na, na Nowym Świecie nie ma, bo tam są, wiecie, dwupiętrowe kryte blachą często i te co się pałace. Że jak piszę w tym drugim tomie o uzdrowiskach i pokazuje Truskawiec, sto osiemdziesiąt pensjonatów willi utopionych w pięknych ogrodach, piękną ziemią obramowanych, eleganckie panie w kapeluszach z pijawkami, piękne samochody, dżentelmeni z laseczkami w melonikach. A takie pokazuje rzeczy, to mówi, to ja mogę temu Francuzowi w cudzysłowie powiedzieć, kolego, tak wyglądały te ziemie. Masz bite w głowę, że tylko błoto i dziadostwo. Tak to wygląda. Jak pytasz, za czym ja tęsknię, to za tym tęsknię. Bo to straciłem, bo to mi zabrała Państwa to długo. Ten tom, który yy, od czasów, kiedy tu nie byłem, kiedy pani Ela mnie zaprosiła, to jest, gdzie tu złamałem zasadę jedną. Ponieważ mam do napisania historię dwustu miast.
A w każdym tomie jest pięć, sześć. Ciężko się pisze, bo mi się nazbiera zdjęcia, niech się nazbiera ludzi i to jest setki maili, korespondencji. To wiedziałem, że się nie mogę cofać. Jak już napisałem o jakimś mieście, to mimo, że po tym tomie ktoś mówi, proszę pana, o dziadek był taki, babka, a wujek jeszcze to więcej zrobił, a mam takie piękne zdjęcie. Ja mówię, niestety sprawa zamknięta. Pisałem już o, o, o Kołomyi, nie mogę już wracać. A pan nas Kołomyi. Pisałem o Samborze, nowe rzeczy, lepsze nawet nie mogę. Ale przy tym tomie się złamałem, powtórzyłem Stanisławów. Po nowemu napisałem Stanisławów, bo zrobiłem błąd, że w pierwszym tomie napisałem pięć miast, dużych miast. W pierwszym tomie jest Lwów, Stanisławów, Stanisławów, Borysław, Brzeżany i Tarnopol. O Lwowie czterdzieści stron napisałem tylko. To, to później o jakimś małym mieście Bolechowie sto sześćdziesiąt napisałem. I głównie poszło o Stanisławów, bo w Stanisławie siedzi moim, moje Opole jest. osiem tysięcy ze Stanisławowa osiadło w Opolu po wojnie. Na mojej ulicy Niedziałkowskiego, sąsiadka ze Stanisławowa, wszyscy tutaj, Bober, słynny fotografik, gdzie tknę to, to... No i oni mówią, kolego, no, tu jesteśmy tylu, takie zdjęcia mamy, to, to spłyciłeś to wszystko. I ja się złamałem i napisałem po nowemu Stanisławów. Także z pierwszego tomu to, to jest, jak można by uzupełnić nawet. Tylko jedno zdjęcie powtórzyłem, takie ładne z mojej sąsiadki, która była piękną dziewczyną w tamtych czasach i, i ją powtórzyłem. Wszystkie inne zdjęcia są inne, a przede wszystkim siła tego tomu jest to, że przypadkowo ktoś z czytelników powiedział, proszę pana, ja mam fotografię cmentarza Sapieżyńskiego, poszczególnych nagrobków i tak dalej. Mniej bogaty, ale bardzo bogaty, do Łyczakowskiego. I tak jak Łyczaków miał szczęście, że tam nie weszły buldożery, że tam tego nie zburzono, poza orlętami, ale to wszystko jest odnowione. I cmentarz Łyczakowski dzisiaj w wielkim muzeum, bo się odwiedza go i cały czas żyje, bo ja cały czas dodrukowuję poszczególne tomy. Mam kolejne wydanie Łyczakowa poszerzone. To Stanisław miał pecha. W osiemdziesiątych latach yy, u schyłku Breżniewa weszły tam buldożery, zrównały z ziemią, wyprostowały, postawiły supermarket z jednej strony, a z drugiej kinoteatr. I tylko osiem nagrobków zostawiono, tam dwóch Ukraińców, tak. Zostawiono też nagrobek Gosławskiego, takiego słynnego poety ze Stanisławowa, romantyka. I to one tak w tym parku są tam yy, przy tym hotelu rozmieszczone. I nagle ja dostaję od jakiegoś późnego wnuka fotografię, jak wyglądały te nagrobki, aleje, rzeźby. Mam zdjęcia tego, który Był głównym kamieniarzem i rzeźbiarzem, jak rzeźbił i tak dalej, tych wszystkich Starczewskich, Keglerów, innych. Po prostu wprowadziłem duży rozdział cmentarz Sapieżyński w Stanisławowie. On jak gdyby Redivius odrodził się, on wypłynął, on po prostu yy, zaistniał i wiele osób nagle patrzy, jak wyglądał nagrobek jego pradziadka czy dziadka, jak on wyglądał. Może zobaczyć tablicę epitafijną, czy tam oprócz dziadka było jeszcze jakieś dziecko umarło, czy ktoś, jakiś kuzyn i tak dalej. Często mówię, a proszę pana, niech pan mi tu weźmie skan taki, żebym lepiej to mógł sobie odbić i tak dalej. Także ten Stanisławów jest tutaj poszerzony, no a, a następne tam y, są y, y, inne, zupełnie rzadkie rzeczy, które mi się tu udało odtworzyć. Między innymi Koropiec, to jest miasto y, hrabiów Badenich, niesamowita historia tego i ludzi stamtąd wyszli. Adam Waligórski, taki głośny satyryk, który tworzył Studio dwieście dwa w Warszawie, we Wrocławiu, a później. To, i, i pokazuje tą historię tych poszczególnych ludzi, którzy stamtąd wyszli.